Dzień dobry Państwu, witam w Gdańsku, w Górkach Zachodnich, a właściwie po drugiej stronie to już mamy Pleniewo, a tu jesteśmy w jachtklubie Neptun i tu jest fajny jacht Faraoch. Pokażmy ten jacht, naprawdę bardzo ładna jednostka. Dwumasztowiec. Pokaż te dwa maszty tutaj i cały kadłub pokaż. No. Coś ładnego. Naprawdę piękny jacht. Tutaj mamy też ładny biały. No tutaj drugi stoi ładny duży jacht. Taki prosty, bardziej. Idziemy dalej, bo szukamy jachtu. Ja powiem, można pokazać mnie. I ja powiem, że szukam jachtu, bo chcę popłynąć w rejs dookoła świata. Cały czas mam takie marzenie. Idziemy dalej. Jacht Klub Morski Neptun, proszę bardzo, motor mały, mała łajba żaglowa. Tutaj mamy mały katamaran. Na solary, proszę bardzo, na solar. Napędzany solarami. Telefon. Idziemy dalej. Teraz ja zostawię kask, bo ja nie będę z kaskiem chodził. Gorąco mi się. To też zdejmę. No. Przyjechaliśmy motorowerem.
Idziemy na plażę.
Tutaj motorówka w Oplu stoi też. No, tam wszędzie Taipan, Taipan. Wszędzie są ładne jachty. Tutaj jeden ma nawet żagiel postawiony w porcie. Stoi, suszy się pewnie, bo wczoraj padało. <laughs> Kto wczoraj pływał, to zmoknął. No, tutaj ładne nabrzeże. Kociak, kiciak, kiciak. Tu jest Jacht Klub Neptun. Mają taką swoją świetlicę, biuro Atlanta. No, dużo ciekawych jachtów. Jak widać, mamy tutaj dużo tego sprzętu pływającego. No, jeszcze trochę będą wyciągać to na brzeg, bo już tam jest właśnie dźwig. Stoi, bo to trzeba potem wyslipować te jachty. Stingray.
O. Ahoj. Stingray. Stingray. Tu jest fajna altana. Tu można sobie posiedzieć, wypić piwko. Jak to jest. A tutaj proszę bardzo. Barka, która bija ścianki. No i tutaj był robiony remont. No tam mamy Górki Zachodnie. Po drugiej stronie jest hurtownia ryb. Karpie mają i inne ryby, dorsze też już nie mogą, bo dorsze nie wolno łapać. A tutaj widać betonują tutaj ta ścianka Larsena, jak tu leży na barce, można wstawiać. A tam coś płynie, proszę bardzo. O, to ten właśnie, który widziałem z dwoma silnikami Honda. Katamaran mały. Popłynął sobie. Do Sobieszewa, tam już jest Sobieszewo. Widoczne. Tam jest most w Sobieszewie zwodzony, który widać właśnie. Przybliżymy. Most podnoszony, no byłem na jego otwarciu nawet. Jeszcze świętej pamięci prezydent Adamowicz wtedy otwierał ze mną ten most razem. No, byłem to w mundurze kontradmirała wtedy. Tak to było i wojewoda był. No. Jacht Klub Morski Gdańsk Neptun. A pani się tu opala, proszę panią? Co pani tu robi, proszę panią?
Nie, no tutaj usiąść.
Czeka pani, aż kawę podadzą, tak?
No.
Ale to już chyba nie przyniosą. No tutaj widać te ścianki Larsena i dźwig. Tak to jest dzisiaj. Pozdrawiamy z klubu morskiego Neptun Gdańsk. Jacht Klub Morski. Czerwony Korsarz. Kontradmirał dowódca morski Drużyn Strzelecki. Dziękuję bardzo.